Walczyłem z potworami, aby przetrwać. Budowałem domy, uprawiałem rolę. Byłem nawet w piekle. Ale teraz czas zmierzyć się z prawdziwym złem tego świata. Już nadchodzę. A to zło jest bliżej, niż nam się wydaje. Muszę się tylko przygotować. Przeklęty piec. Nigdy nie mogłem go rozpalić. Za nim akurat nie będę tęsknił. Ech, stare, dobre czasy. One już nie wrócą. Muszę być tego świadom. Jeżeli chcę to zrobić. Jeżeli chcę udać się do kresu. Jedyny problem to znalezienie twierdzy, która może być bardzo blisko lub także bardzo daleko. Może być nawet pod moim domem. Cóż, rozpoczynam poszukiwania. Dopadnę cię, Ender Dragonie.